Do naszych uszu bez przerwy docierają różne odgłosy. Ale czy potrafimy je rozpoznać?
Od poniedziałku do piątku o siódmej trzydzieści osiem. Sprawdź, czy wiesz, co słyszysz. Odgłosy w Radiu Plus między Łodzią a Warszawą.
Dziś tak się złożyło, że odgłosy minutę wcześniej. siódma trzydzieści siedem teraz na zegarze. E, poranny program Niech będzie dzień dobry. E, I jak to zwykle w porannym programie e, czas na konkurs odgłosy. osiemset trzydzieści siedem sześćdziesiąt dwadzieścia kierunkowy zero czterdzieści sześć to jest numer telefonu do nas. E, tej, w tej chwili czynny w sprawie właśnie odgłosów. Dzień dobry.
Dzień dobry, to Daniel.
Cześć Daniel. E, jak dzisiejszy poranek? W porządku?
A dobrze.
Mm, bez niespodzianek?
I tak, tylko do lekarza się chciałem zapisać i tego.
<laughs> Wybierasz się dziś do lekarza, tak?
Tak, miałem kłopoty ze snem po prostu.
Mhm, nie mogłeś spać?
Nie, krótko śpię po prostu, za krótko śpię, jestem rannym ptaszkiem.
No ale wtedy masz dzień dłuższy.
Tak i się lepiej czuję, ale po prostu mam pewne, pewne dolegliwości, z którymi muszę się zgłosić.
Ale chciałbyś jednak dłużej pospać. Chciałbyś sobie pospać dłużej.
Tak.
E, słuchaj Daniel, odgłos jest taki.
To był prąd. Albo spawanie jakieś elektryczne.
Tak, to był prąd. No to prąd czy spawanie?
Prąd raczej.
Tak, to był, to był prąd. Zdecydowanie prąd, nie raczej. To był na pewno prąd. E, Daniel, kogo pozdrawiasz?
E, wszystkich znajomych. Szczególnie chciałem pozdrowić e, e, diakona Bogumiła Batlewskiego, który ma w sobotę święcenia kapłańskie, a w niedzielę, niedzielę odprawi mszę prymicyjną. I wszystkich e, kolegów właśnie z, ze szkoły podstawowej, bo robimy zjazd klasowy.
Pozdra-
Z tej okazji właśnie chciałem ich szczególnie pozdrowić.
Wybierasz się, wybierasz się na zjazd?
Koleżanki szczególnie. Tak.
Będzie na pewno bardzo fajnie, prawda?
Tak, ktoś z waszego radia to organizuje, były pracownik.
To bardzo, bardzo fajna impreza, bardzo fajne są zjazdy klasowe. Nie rozłączaj się jeszcze przez chwilę, dobra?
Dobrze.
A jeśli deszcz.